Dodawania pracownika. Aby dodać pracownika, należy uruchomić funkcję pracownicy dodaj. Na wyświetlonym dialogu podajemy wszystkie dane pracownika. Określamy adres zameldowania. W polu miejscowość za pomocą klawisza F3 możemy uruchomić listę miejscowości kodów GUS z całej Polski. Jeżeli adres zameldowania jest taki sam jak adres zamieszkania i korespondencji, możemy skorzystać z klawisza Przepisz do zamieszkania i Przepisz do korespondencji. Dane zatwierdzamy klawiszem OK. Za pomocą klawisza Urząd Skarbowy określamy urząd skarbowy pracownika. Tutaj również możemy skorzystać z listy urzędów skarbowych z całej Polski. Pracownika możemy przypisać do dowolnej grupy. Grupy pracownicze mają na celu określenie różnych terminów wypłaty dla różnych grup pracowniczych.
Następnie uzupełniamy dane do ubezpieczenia społecznego i zdrowotnego oraz określamy sposób zatrudnienia pracownika. Tak wypełnione dane pracownika możemy zatwierdzić.